Szczęść Boże, witam serdecznie. Święty Jan Paweł II zaznaczył, że zaproszenie do bezżenności dla Królestwa Niebieskiego jest wezwaniem do samotności dla Boga. Pomimo tej samotności człowiek jest powołany do tego, aby w zupełnie nowy sposób budował relacje z innymi. Papież zaznaczył, że człowiek, wybierając bezżenność dla Królestwa Niebieskiego, inaczej niż w małżeństwie, a może jeszcze bardziej, staje się bezinteresownym darem dla drugiego człowieka, dla innych ludzi. Realizacja samotności dla Królestwa Bożego łączy się z pewną ofiarą i różnymi wyrzeczeniami. Aby podjąć te wyrzeczenia, konieczna jest czujność wobec pożądliwości. Pożądliwości, która rozpoczyna się od spojrzenia. Ojciec Święty zaznaczył, że mimo tych trudności ten rodzaj powołania jest wyjątkowy, szczególnie ważny i potrzebny, o czym zapewnia cały Nowy Testament. Maryjo Królowo Rodzin, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.